Siemanko dla wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Spellforce Zakon Świtu, gdzie kontynuujemy szturm na twierdzę. Jak on się zwał? Jak on się nazywał? Corsair. Niech będzie. Szturmujemy na twierdzę Corsara. No i cóż, atakujemy. W międzyczasie sobie uzupełniłem trochę armię, zwerbowałem kapłanów bitewnych, ponieważ magowie leczący mi się zdecydowanie przydadzą przy przeprawie przez kolejne poziomy tej twierdzy. Oj, to będzie ciężka przeprawa, naprawdę. <clears throat> Chociaż mam duże siły, pięćdziesięciu zaprawionych w bojach krasnoludów. Właściwie to nie powinno być ich pięćdziesiąt. Zaraz, mam czterystu dziewięciu krasnoludów i bohatera. Dobra, yy, brakuje mi jednego krasnoluda. Wykorzystałem wszystkie sloty? Tak, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Gdzie mam jednego wojownika? Dobra. Zgubiłem jednego krasnoluda. Świetnie, Temer. Po prostu wspaniale. Jesteś zdecydowanie świetnym przywódcą, skoro gubisz swoich własnych żołnierzy. Dobra, atakujmy ich. Wow. Dużo ich tu, tych magów umysłu. Ale rozprawimy ich. Rozprawimy się z nimi. Tutaj drugie tyle, Chryste, panie. No wystarczy na razie tylko trzech ludzi. Nieźle. O, tu jeszcze jeden. Atakujcie. Czy oni nie powinni leczyć? Wy, ustawcie się tu gdzieś. I leczcie. Jaki oni mają czar? Nie leczenie? No, leczę jednostki. Dlaczego nie leczycie? Dobra, bugy. Okej. Świetnie. Zabijcie ten postrach, który nie jest postrachem. Menhir, wspaniale. Skrzynka, jeszcze lepiej. Nic nie ma wartościowego, szkoda. Kolejna skrzynka, wspaniale. Im więcej skrzynek, tym lepiej. Trzeba wyczyścić oba te poziomy tutaj. Łaj, kurczę. Rozbudowana twierdza, mam mało sił. Oni mają łatwiej. Bo idą tylko jedną linią. Na, znaczy, Eee, muszą się tylko bronić. Nie muszą atakować.
Okej, uaktywniony. Mam nadzieję, że mi go nie zniszczą. Rozprawmy się z tą bandą. Jeszcze tutaj. Tu skrzynki już co prawda nie ma. A nie, jest, przepraszam, jest skrzynka. E, potem się rozprawimy z tymi siłami. Tu nie ma nikogo. To wejdziemy tutaj w takim razie. W następnej kolejności. Wow! O Chryste, jak się skupią na jednym, to zabijają na miejscu.
For Elamir.
Strasznie ciężkie, dobra. W ogóle to ja może już ustawię sobie tu punkt yy, zbiorowy. Niech dochodzą mi dodatkowe siły. Powiedzmy więcej tych obrońców. Ok, mam pięćdziesiąt z powrotem. Dobra. Ciężka będzie przeprawa. Ale chyba nie zamierzałem jakoś atakować specjalnie mnie. Przynajmniej tyle.
Freedom.
Hmm. Okej, wspaniale. Rozgromieni zostali. Hmm, tu chcesz wziąć tego.
Now. To adventure.
Dziękuję. Zniszczmy to.
Into battle we go.
A Aria niech pójdzie po skrzynkę. I zobaczę, co tam jest. Patrzę ciągle, czy ktoś tu nie odchodzi na mnie, ale chyba nie. Hmm, co tu jest? Uuu, Oskar bojowy. Wow. dziewięć dwadzieścia trzy. Wypróbujmy. <laughs> Fajnie wygląda. Okej. Czy już nie miałem czegoś takiego? Miałem. Dlaczego to nie użyłem? Hmm. Nie, dobra, zostaniemy przy tej broni, którą mieliśmy. Bo jest szybsza.
I am ready. Follow me.
Dobra, posiłki tu przybyły. Na razie ich nie będę wykorzystywał. Zostawię ich, powiedzmy, w tylnej straży. A moje główne siły zajmą ten odcinek tutaj.
To adventure.
Tak patrzę, jak jest rozplanowane to. Aj, kurczę. Będzie trzeba powykos- wykosić ich na wszystkich poziomach. Trochę to zejdzie. Trzeba będzie każdy poziom po kolei atakować.
Now.
Nie mówcie, że tu wejścia nie ma.
To adventure.
Świetnie. Dobra, ale dwie skrzynki są, więc rekompensata zawsze jakaś. Okej, no to w takim razie zbierzcie się tu.
Forwards.
Posiłki mogą również tu przybyć i przyłączyć się do naszej wspaniałej armii. Grupę kolejną, okej. I wy też grupę.
Tutaj widzę dwie skrzynki. Przepraszam was na chwilę. Okej, jestem z powrotem. Przepraszam was, ale ee, musiałem coś zrobić. <clears throat> I okej, w takim razie pewnie tu będzie wejście. O, jest, już nacierają kolejne hordy. No dobra, to hordy nie są, ale oddziały powiedzmy. Grupki, osobnicy. Mniejsza, w każdym razie nie umarli, idą. I zaraz zginą. Porąbani przez moich krasnoludów. <laughs> Dobra. <clears throat>
I shall not fail.
Atakujmy ich już. A to okno, nie krasnoludy. Nie okazać się litości, rąbać. Dopóki ostatni nie umarły nie umrze.
Into battle we go.
Świetne zdanie. Bardzo logiczne.
Attack.
Hmm. Postrach umysłu trzeba zabić najpierw.
On my
Bo one są leciutko przekokszone, moim zdaniem. Przegięta jednostka. Ostrzeliwać tego. Dobrze, że krasnoludy też mają oddział walczący na dystans. Co prawda one nie umywają się do <clears throat> elfich łuczników, czy nawet do kuszników yy, ludzi. No ale yy, nie umywają się nawet do kuszników ludzi, nie mówiąc już o elfich łuczniczkach. Mm. Ale dobrze, że są, bo się przydają. Ostrzelać tego, ludzie myśli. Yy, tak, w ogóle punkt zbiorny teraz tutaj ustalimy. I kto tam zginął głównie? Eee, dobra, to was więcej poproszę.
Yes.
Skrzynka. Szata kolejna, ok.
Shall not fail. Freedom. Freedom.
Tutaj krasnolud przybył, wspaniale, w takim razie niech też tu idzie. Dobra, nieźle, przebijamy się. Wow, dobra, tu już bardziej potężne szkielety. Na szczęście walczą sobie wręcz, a nie jeszcze jacyś lepsi magowie. Tutaj byłby już przejebany. Ale tak, prosimy, powiedzmy, ciebie. Weźmie zawartość tych skrzynek, jakbyś mógł, oczywiście. A, nie prosiłem, żeby reszta atakowała. Dobra. Może nie zaatakują. <laughs> A ty jeszcze przeszukaj tu tych. No, miecze jakieś, dobra. Nic ciekawego, co tu jest? Mocno skórzane nagolenniki, słabsze chyba od moich. I drugie takie same. Okej, wracaj tu. Eee, przyjrzyjmy się w każdym razie. Są słabsze od moich i są dla lekkiego zbrojnika w ogóle. Mm, niestety on nie może ich używać. Kto ich może używać? Nikt chyba z mojej kompanii. No cóż, szkoda. Mm, dobra. To w takim razie idziemy dalej, panowie. Na wroga! Tutaj widzę kolejny portal. Portal do wewnętrznej fortecy. Nie mów mi, że... O fuck.
Freedom.
No dobra.
Let's go for Aonir.
Będziemy musieli stanąć sami w pojedynkę przeciwko Korsarowi, ponieważ o, Korsar jest tutaj i dojście tutaj jest tylko przez portal. Co jest na tej samej mapie, oczywiście. Ale niestety wojsko zostanie po tej stronie portalu.
Quickly.
Żołnierze nie mogą przejść przez, przez portal niestety. I będziemy musieli stanąć sami przeciwko Korsarowi, bez, a, bez armii. Chociaż z tego co pamiętam, to chyba jest tam monument bohaterów.
Aonir.
Tak więc przynajmniej takie wsparcie będziemy mieli. Okej. Pałkę weźmy. Nie wiem po co mam pałkę na tym poziomie, ale niech będzie.
For the order.
Kurczę. No boli jednak troszkę to.
Stay with me, men.
Hmm, dobra.
For the order.
Nieźle idzie. Sieczemy ich. <laughs>
Then for the order.
Żadni nieumarli nie są w stanie pokazać oddziału dzielnych krasnoludów.
For the order. Mine is hope.
I tak wrogowie powinni się cieszyć, że moi krasnoludy, moje oddziały są jeszcze trzeźwe.
Moon warriors, stand by me. For freedom.
No, tu chcę kliknąć, okej, tarcza jakaś. Przepraszam, ale mam telefon. Okej, jestem z powrotem, przepraszam was, telefon miałem. Ach, dobra, zabijcie tego. I idziemy dalej. Naprzód, na wroga. Już chyba nawet sił nie będę musiał uzupełniać. Tutaj jakieś płotki pewnie zostały do wyrżnięcia.
To adventure. At arms, men.
Tak, ja mówię, jakieś tu płotki pewnie zostały do wyrżnięcia, to nagle jeb, armia milionowa zniszczenia światowa, jednak. Tylko ci są ciężcy, ale zniszczymy ich raczej. Panowie, do przodu.
Into battle.
Nie mi zapiszę, bo ja potrafię w głupi sposób stracić oddziały.
Forward.
Trzeba po, po pierwsze wyrżnąć te postrachy umysłów przeklęte. Nawet niech się oni skupią na nich. Miotacze.
Onward.
A my się zajmiemy resztą. Aria. Zaklęcie. Wzmocnienie walki.
It's an ambush.
I spójrzmy, co tutaj jest. Tutaj jest portal. Monument bohaterów. Tak, dobra, dobrze pamiętałem przynajmniej. Oraz Menhir oraz oddziały wroga. Co już jest yy, niezbyt dobrze.
Shall not fail.
No, okej.
Freedom.
Damy radę. Powinniśmy. Tak patrzę, co te krasnoludy mają nad głową. Gwiazdki? What? <laughs> Dobra.
At arms, men.
Dziwnie to wygląda. Okej, niektórzy, na przykład ty, magu bitewny, i do skrzynki. Co tu jest? Klejnot. Pałka znowu jakaś. Hmm. Trochę zła ona nie jest. Chociaż gorsza od mojej broni, ale nie jest tragicznie. Może ty jej możesz użyć? Nie. Czy nie, ty. Nie, nie możesz. Hmm. Dobra, to niszczymy ten obóz. Lecimy, zabijemy Korshaka, czy jak mu tam było.
Here, now.
I lecimy pogadać z największym nekromantą tego świata. Z pewnością ucieszy się na nasz widok. Powie, witaj Ario. Jak cieszę się, że mi wyrnąłeś całą moją armię. A potem mnie zabije. Tak. <laughs> Okej. Hokania z Hiku. Powiem ci, że masz chujowe oddziały.
Forward. At arms, men.
Nie bierz tego do siebie. Pokutnik. Chryste panie. Myślę, że ci magowie nieumarłych mylą. Oni wszyscy identycznie wyglądają, a każdy ma inne zdolności.
We're under attack.
Aria, no zaklęcie. I walcz w pierwszym szeregu. Nie, ale Aria epicko wygląda. Tutaj nie umarli, tutaj krasnoludy. Jedyny człowiek z zajebistej zbroi. Dobra, zniszczmy ten ostatni. I co oni tu mali? Eee. Łzy bezdusznej istoty, wspaniale!
For the Order.
Czyli mamy już... Hmm. Potrzebuję dwa kamienie wiecznego ognia. O, mam już jeden nawet. Nice. Mam już jeden kamień wiecznego ognia, potrzebuję jeszcze tylko drugi trochę krwi demona.
Follow me.
Tak, czyli rzeczy, które każdy normalny bohater trzyma na swojej półce. I w ogóle. E, przedostać się przez lawę, wykorzystując portal. No świetnie. E, tak. Chcę przejść. I dobra, idziemy. Wytniemy najpierw pięć tych tutaj. Jezu, jaki labirynt. Gdzie jest nasz przyjaciel? Tutaj. Który masz level? dziewiętnasty. Ja szesnasty. Spoko. Damy radę. Giń! Pięknie. Co ty miałeś? Yy, moc z wiatrostali, topór z wiatrostali, hełm z wiatrostali, zbroja z wiatrostali. Chyba nic z tego nie jest lepsze od mojego. Tego nawet nie mógł używać. Hełm osiemnaście, gorszy, gorsze. No, nic ciekawego. Kompletnie nic ciekawego. No dobra. Mhm. W takim razie uaktywnijmy menhir. I przywołajmy herosów. Moją kompanię. Samobójców. Potem wyróżnimy sobie tych tutaj. A następnie ruszymy na samego Korsara. Brzydki jesteś. Tak ci powiem. Krwawy cień, krwawy cień. Wiecie, że trzymacie w rękach powietrze? <laughs> Teksturka się nie wczyta chyba. Szkielet, lety. No. Dobra, damy radę. Jeszcze żaden nieumarły nie był na tyle żywy, by mnie pokonać. Tak patrzę, czy jakieś skrzynki jeszcze nie pominąłem. Chyba nie. Dobra. No ale powiem, że ciekawa forteca.
I ciekaw jestem, czy te yy, monumenty są tak totalnie niezniszczalne. Znaczy może uszkodzić na pewien czas, ale żeby ich tak totalnie zniszczyć, to chyba się nie da. Ponieważ spójrzcie, często znajdowaliśmy monumenty za terenem wroga i one były w świetnym stanie.
Destined to go. Adventure for the order.
No. Żaden z tych wielkich zły nie pomyślał, a mam tu monumenty ludzi jakieś tam, atakuje mnie sługa run, czy powinienem je zniszczyć? Nie, po co? Eee, no to samo, czy wy macie mm, te same łupy wszyscy?
Follow me. Now.
Dziwne. Dobra, w każdym razie zapiszę sobie kolejny save, dziewiąty już tutaj.
Let's go.
Zabijemy tego generała. I chwilą się zgubiłem. Gdzie mam przejść? White, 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 white. A tutaj jest przejście, dobra. Okej. Pff, oni mają to samo wszyscy. Wspaniale. Eee, po prostu genialne łupy.
What does the rune desire?
Właściwie co ma ten mental, bo jeszcze nie patrzyłem. Kradzież many, fala szoku, szok, okej. Ten łucznik jest chujowy, będę musiał go wymienić. Albo kupić mu lepszy łuk. <laughs> To też jest opcja.
Forwards.
Okej, na tego idzie. A co tu było? Słabe.
I am ready. Into battle we go.
Dobra. Powoli, powoli przetniemy się przez nich, wyrżniemy ich, zabijemy. Tego i akurat będzie koniec odcinka. Skrzynka to jest tak by the way. I lecimy do szeptu. Mm. W szepcie będziemy musieli poszukać tej zbroi
Forward. Get on.
Amry, tak? Dobrze pamiętam? Amra. Szukaj grobu Lei w szepcie. Mhm. Mamy grób Lei znaleźć.
On my command. For the order.
Zabijcie tego. W ogóle jeszcze sobie misję przejrzę. E, to jeszcze mam nie zrobione, to też nie. To już mam zrobione, wspaniale. Na kamienie duszy. To dostarczymy te kamienie. Znaczy zrobię to poza kamerą oczywiście. To jeszcze nie mam. Dobra, mam dwa questy poboczne, które mogę wykonać już, tak więc poza kamerą skoczę do e, no tej, tej mapy, co byliśmy poprzednią. Do tej poprzedniej mapy oraz do Starogórza i wykonam te dwa questy.
Quickly now. Into battle we go.
Atakujmy tych. Witajcie! Jesteście gotowi umrzeć za swego pana?
The lines must hold.
Ojej, nigdy nie dotrę. Co ty gadasz? Zaklęcie. Fala szoku. Hmm. Dużo, dużo działałeś.
Enemies beware.
Jesteś zajebisty. Zabierz mu manę przynajmniej. Przydaj się do czegoś.
Rune warriors, stand by me.
O, a ty ma w dupie. Okej. Wow, tego nam zamroziło. I tą też. Mm, Aria, uratuj ją. Je, tak, ją, to jest ona, kapłanka.
Rune warriors, stand by me.
I czekamy chwilę. Okej. Okay. Eee, ulecz tego. Okej. Mm, kolejny save. Jedenasty.
Follow me.
Idziemy do tego. Cześć! Wow. Nie pozwolić mu rzucić zaklęcia. O. Rzuca w tych najsłabszych. <laughs> Inteligentne. Nie ma co. Okej,
We must drive them back.
okay, może aura siły.
Yes. For our
To szybciej zabijemy.
you attack.
O, już zabiję to kapłankę. Wspaniale. Okej, tutaj bohaterowie nie przychodzą.
On my command.
Ale sobie poradzimy z nim. Okej. Słabeusz! Jesteś beznadziejnym dowódcą. Kto cię szkolił? Na pewno nie ja. Okej. Co miałeś przy sobie? O, Amesyst, maskę, Beliara, lewa pół. Beliana, dlaczego ja czytam Beliara? Eee. Co to jest? Wiarus, duże kwatery, wspaniale. Sobie od razu damy zapamięci, żeby nie zapomniał. Wiarus. I duże kwatery. No i cóż, w tym miejscu zakończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. I zapraszam was do kolejnego filmu z Spellforce Zakon Świtu. Ja teraz poza kamerą sobie skoczę do Szarogórza oraz do tej twierdzy zakonu, w której byliśmy wcześniej. I wrócę do was już na następnej mapie. W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!